Taki oto pokój mamy dzisiaj w hotelu Holiday Inn Airport Berlin. Dzień bez kawy dniem straconym. Widzowie, kawka zrobiona w kubku od grupy z Tajlandii. A my lecimy już do autokaru zaspani i zobaczymy, czy dostaliśmy mandat. Także zobaczcie, drodzy widzowie, takie śniadanie od 5:30. Możliwość wydrukowania, skorzystania z laptopa z takim jabłkiem. A my sobie idziemy odpoczywać, zjemy śniadanie i jedziemy w trasę. Także jesteśmy już na śniadaniu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Z bułeczkami, croissanty, jakieś słodkie ciasta, dżemy, warzywa, ciepłe posiłki, kiełbaski. Maszyny do kawy jak w każdych hotelach, soki i pełno kubków. I tak to wygląda. Zobaczcie, takie śniadanko, owsianka, jogurt naturalny i mandarynki. Zobaczcie, taki ładny poranek w okolicach Holiday Inn. Tak wygląda nasz hotel. A zaraz wam coś pokażę. Tu jest parking dla autobusów. A tu stoją jedne z najpiękniejszych okazów. Fiaty. Taki busik. Ale to nie autobus, no nie, panowie. Osobówka. No i w tym oto pojeździe są Polacy. Powiem wam, nie szanują, nie respektują niczego. Polacy, że tak powiem, imprezują w aucie.
Po prostu jednym słowem <clears throat> arystokracja żularska. Jakby to nie ma. A tutaj bardzo ładny autokar. Ostrik. Pozdrawiamy kolegę, który tam pracował. A my idziemy sobie do naszego autokaru. Pokażę wam, gdzie stoimy. Stoimy naprzeciwko hotelu Campanile. Tam jest również chiński bufet. I tutaj nie można stać. Ale Gesamt powiedział nam, że możemy tu postawić. Nie dostaliśmy mandatu, bo jednak Ordnungsgesamt nam pozwolił. O, tutaj widzę wodę, wzięli sobie jedną, a to chyba przewodnik to może. No za darmo. Tak wygląda autobus, jest dużo piachu, no bo oni na plaży tam tupają. Zostawili swoje wiosła. Drodzy widzowie, jeszcze mamy 9 minut pauzy i jedziemy po Chińczyków. Także super professional bus driver jedzie. Grupa już czeka pod hotelem, bo umówiliśmy się na 6:30 i tak będziemy. Holiday Inn Airport. Mr. Chang. Musimy tutaj zawrócić. No musisz. I podjazd pod hotel. Tak. Jesteśmy już w autobusie. Michał. No. Także przyjechaliśmy na miejsce, zostawiliśmy autobus w swoim ulubionym miejscu. A tutaj inni wysadzają pasażerów. Zobaczcie, jeżdżą tu autobusy miejskie. China, Hong Kong, John Deere. Zobaczcie na to. Dostaliśmy taką pamiątkę i wchodzimy na obiekt, gdzie odbywają się zawody. Zobaczcie. IDBF 17. 17. Mistrzostwa w łodziach. Włosi idą się przyszykowywać do zawodów. Tu mamy takie leżaczki. Zobaczcie, Singapur.
Italia. Polacy są nawet, zobaczcie. I Szwedzi. Tu nawet mamy możliwość zjedzenia jakiejś rybki. Ale jeszcze jest wszystko zamknięte, bo zawody dopiero się przyszykowują. Filmem będą linki do wyników zawodów, jak i miejsc parkingowych w okolicy Brandenburg der Havel. Zobaczcie, Polacy. I tutaj mamy też łodzie. Zobaczcie, takie łodzie. Mają takie smoki z przodu. Tu masz takiego, który jakby prowadzi całą łódź i bije na bębnie. Później zobaczycie to w kolejnym etapie filmu. I każda łódź jest, że tak powiem, przygotowana. Bębny. No pełno tych łodzi. Tutaj mamy numerki tych łodzi. Chyba każda ekipa ma przyporządkowany dany numer, no nie? Także tak to wygląda. O, Grecja, China. Wow. I taka pogoda. A tutaj właśnie koledzy stoją i sędziują. Raczej ci panowie to są od tych łodzi. Możemy zobaczyć trening Polaków. Wczoraj, czyli 15 lipca wygrali zawody. O, mamy Australię. Jak chłopaki trenują. My Tour Guide. Patrzcie, jak to wygląda. Pełno zawodników. Tu mamy ekipę chińską, która wczoraj wygrała, czyli 15 i pełno zawodników. Ukraina, Kanada. No tak to wygląda. Mamy nawet Hiszpanów. Ola. Kanada. Zobaczcie, jakie fajne lwy. I krecik. Co robi krecik? Krecik stuka w taborecik. Drodzy widzowie, chcę wam pokazać cały ten ośrodek w tym Brandenburg der Havel.
I żebyście wiedzieli, no nie? Toalety, miejsca sanitarne. Tutaj jest taki budyneczek. Tu właśnie są te namioty, gdzie się przebierają i motywują wszystkie drużyny. Tu możemy zobaczyć przygotowania drużyn z Australii. Nie, Nowa Zelandia. Zobaczcie, jakie tu są stoiska z koszulkami i food trucki. Także zobaczcie. Tu mamy ubrania, parki, food trucki. Tak to wygląda. O, ktoś chciałby się sprawdzić w bokserze, to może uderzyć za jedyne 5, 2 euro, 5 gier. Zobaczcie, India. Zobaczcie, ile kosztują takie wiosła. 260 euro. Wszędzie są stoiska z ubraniami do pływania, do sportowe. Zobaczcie te kajaki. Kolejki do food trucków. Powiem wam, najbardziej interesuje mnie to stoisko. Langosz. Ceny. Zobaczcie. Tu mamy wieżę kapitańską. Tu mamy scenę. Tu mamy jakieś sklepy piwne, ogródki piwne. Tu widzimy flagi z sponsorami imprezy.
Ja, und hier ganz wichtig eine Durchsage. Wir wollen in Kürze mit der Siegerehrung starten.
Lidl, Brandenburg Bank. Zobaczcie. Tak wygląda to wszystko. Tam są te łodzie. Tu mamy scenę. Tu będzie ceremonia rozdania medali.
Ja, und unsere PD make the medal ceremony for race number 26, small boat, Senior A Women.
Zobaczcie, bo tu są małe łodzie, a tam płyną już duże łodzie.
Please, the teams from China, Ukraine and Czech Republic, please come to the medal ceremony. Thank you.
Duże łodzie płyną. A tu jest scena 17. Mistrzostw Świata w łodziach smoczych. Prowadzący, sternik. No i trybuny pełne widzów.
Lane 3 is China.
Załapaliśmy się na rozdanie medali jeszcze.
Second, number 7, Ukraine.
I China wygrała.
Second, number 7, Ukraine.
To by było na tyle, jeśli chodzi o zawody łodzi dzisiejszego dnia. Pozdrawiamy.
The start of the next heat, heat 2, it's race 133.
Wracamy do autobusu, bo zaczęło padać. Jedziemy do restauracji.
Remember, you have 5 more.
Państwo, moja ekipa już wraca, zaraz chyba przyniosą medale, bo jak widziałem dzisiaj, to wygrali bardzo dużo zawodów w różnych kategoriach. 200 metrów, no także China wygrała 200 metrów. Bus jest odpalony, czekamy na grupę, która właśnie przychodzi. Także jesteśmy na kolacji. Taki bufet po prostu. Zobaczcie, maszyny jeżdżące. Jedzie maszyna z talerzami do jedzenia. Kotek. Tak to wygląda. Takie jaja, że spotkaliśmy takie auto. Pozdrawiamy Mateusza, który nim jeździł.